Cześć, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Iron, a to będą październikowe nowości z gier, które będziecie mogli zobaczyć na moim kanale.
To była niezła akcja. Ale musisz się wiele nauczyć. Cholera! Trzymaj się mnie, a pokażę ci parę sztuczek.
Bez obrazy.
Ok, zaczynamy od gry Uncharted,
Ale my się nie znamy.
Dla moich przyjaciół jestem Sully.
kolekcja Nathana Drake'a. Ta gra wychodzi na PlayStation 4 już 07.10.2015, to znaczy
Panie Sullivan? Panie Drake.
A co jest takiego wyjątkowego w tym pierścieniu?
praktycznie za 2 dni.
Należy do mojej rodziny.
Uwielbiam, uwielbiam tą serię, jestem wielkim fanem.
Były to Otto Sir Francisa Drake'a.
Druga część uważam, że była najlepszą, jedną z najlepszych gier, jakie widziałem, w jakie kiedykolwiek grałem.
Wielkość od skromnych początków. Dobra, a tak w ogóle czego szukacie?
I dlatego w tym momencie, kiedy dostaniemy nową wersję na PlayStation 4 w Full HD w 60 klatkach, nie mogłem sobie tego darować.
Takie małe badania historyczne. Chyba nie wierzycie w te wszystkie nadprzyrodzone bzdury.
I bardzo, bardzo chętnie przejdę ją dla Was, więc będziecie mogli zobaczyć na kanale Fortunę Drake'a pierwszą część,
Kochasz to dokładnie tak samo jak ja. Nie.
Nate, oni naprawdę idą na
potem Pośród Złodziei, drugą część chyba najlepszą i potem Oszustwo Drake'a, które też jest bardzo, bardzo dobre.
No i co? Pójdzie za tobą na koniec świata, Nate. No i co teraz? Skaczemy? Nie. Go o to.
Niektórzy uważają, że najlepsze.
Ciebie to podnieca, prawda? Oszukasz śmierć.
Ogólnie co?
Ale to się nie skończy dobrze.
Będzie lepsza oprawa graficzna, polski dubbing.
Tylko tak! Właśnie tak! Tak mi przykro.
W pierwszej części nie było polskiego dubbingu, w tym momencie jest.
Nie decydujemy o tym, gdzie i kiedy się rodzimy.
Próbowałem.
Wielkość człowieka
I zapowiada się świetna, świetna przygoda a la Indiana Jones, którego jestem też wielkim, wielkim fanem.
kryje się w tym, jak postępuje.
Uwielbiam tą grę.
Jesteś oszustem.
Naprawdę. Majstersztyk.
Czego chcesz ode mnie?
Widzę przed nami świetlaną przyszłość.
Pewnie.
Świetlaną.
Świetlaną. Ok, drugą pozycją, jaką będziecie mogli w październiku zobaczyć na moim kanale, będzie to beta Star Wars Battlefront. Ta beta zaczyna się od 8 i będzie trwała do 12 października. Dostaniemy taki mały przedsmak przed premierą tej gry. Na pewno jeżeli się ukaże, to będziecie mogli zobaczyć w całości, ale teraz możemy się pobawić betą. Będziemy mieli możliwość prowadzenia walk w multiplayerze, na co bardzo, bardzo się cieszę. Zresztą wszyscy się cieszą. Przy okazji będziemy mogli zobaczyć, jakie są wymagania tej gry i wyrobić sobie pierwsze wrażenia na jej temat. Gra zapowiada się świetnie. Pamiętam, jak zobaczyłem pierwsze zwiastuny związane z tą grą, to mi szczena opadła. Tym bardziej, że te zwiastuny były zrobione w praktycznie oprawie graficznej gry. To nie były renderowane zwiastuny, tylko bezpośrednio z engine'u gry, więc robiło to wielkie, wielkie wrażenie. Zresztą nie tylko na mnie, chyba na wszystkich.
No i oczywiście Battlefront, multiplayer, jedna z ważniejszych rzeczy. <clears throat> Będziemy mogli sobie to wszystko przetestować. Świetnie to wygląda. Klimat jest niesamowity. Tym bardziej, że niedługo w grudniu dostaniemy nową, siódmą część, tak? Siódmą? Czekajcie, żebym dobrze policzył. Czy siódmą? Tak, siódmą część Gwiezdnych Wojen, których jestem i zawsze byłem i będę fanem. Co prawda najbardziej lubię pierwsze trzy części klasyczne, ale czwarta, piąta i szósta część nie była taka zła. Były troszeczkę inne. No ale nowe Gwiezdne Wojny będą, mam nadzieję, niesamowite. Będzie San Holo. Holo. <laughs> No dobra, to się wytnie. Nie, nie wytnie się. Będzie Chewbacca, będzie nasz ulubiony Indiana Jones. I zobaczymy. Mam nadzieję, że tego nie spieprzą. Mam nadzieję, że tego nie spieprzą, bo to jest klasyk i nie darowałbym sobie tego. Wystarczy, że Indiana Jones 4 zwalili na maksa. Mam nadzieję, że z tym nie będzie większego problemu. Zwiastuny naprawdę zapowiadają się bardzo, bardzo dobrze. No i dobra. To by było na tyle, jeżeli chodzi o Star Wars. Teraz krótki zwiastun Wiedźmin 3 Dziki Gon Serce z Kamienia. Szczególnie dostaniemy pierwszy dodatek, który oczywiście będziecie mogli zobaczyć w całości w moim kanale. Będzie to 10 godzin, około 10 godzin świetnej zabawy z moją ulubioną grą.
Witaj, Geralt.
Witaj.
Chcesz, żebym ci pomógł?
No i za chwilę może Was zaskoczy czymś
Nothing built can last forever. Every legend, no matter how great, fades with time.
niemożliwe. Następną grą, nad którą się zastanawiam, czy nagrywać ją w październiku, będzie Minecraft Story Mode.
And yet, in all the known universe, the legend of the Order of the Stone endures.
Czemu się zainteresowałem tą grą? Z tego powodu, że
It is only a troubled land that has need for heroes, and ours was fortunate to have, so long ago, four heroes such as these.
zbudowaniem tej gry zajmuje się legendarne studio Telltale Games, które jest odpowiedzialne za niesamowite tytuły The Walking Dead i tak dalej, i tak dalej.
Their greatest quest would take them on a dangerous journey to fight a mysterious creature known as the Ender Dragon.
Wiele, wiele super gier zrobiło. Jakoś nigdy nie mogłem się wbić w Minecrafta. Wiele osób, widzowie, znajomi mówili: nagrywaj Minecrafta, będziesz bardziej popularny, będziesz miał więcej subskrypcji.
In the end, the Order of the Stone emerged victorious and the dragon was defeated.
Ja jakoś nie mogłem się wbić w budowanie domków i kopanie
Their story complete, they slipped away into the pages of legend.
But when one story ends, another one begins.
Kryształków, tak? Ale teraz mam nadzieję, że biorąc pod uwagę, że takie studio się wzięło za tą grę, będzie fajna i część ta fabularna Minecrafta
There's got to be something bigger going on here. Something we just don't see. We need to get out of here. I'm sorry this is how they had to learn the truth.
będzie dobrze przyjęta przez wszystkich.
I can't stop this by myself.
Mam nadzieję, że przełkniecie taką grę na moim kanale, ale nadal się nad nią zastanawiam.
Will you help me?
No i ostatnia pozycja, którą możemy zobaczyć, miejmy nadzieję, dojdzie do premiery. Zaraz zobaczycie co. Oczywiście niezłomny Assassin's Creed. I tym razem nowa część będzie się nazywała Syndicate. I premiera teoretycznie ma być w październiku, około 23-25 października, chociaż różnie, w różnych miejscach była podawana różna data premiery. Zobaczymy. Dobra, słuchajcie, teraz tak, pod filmem będziecie mieli możliwość zagłosowania, na którą grę najbardziej cieszycie się, żeby zobaczyć na moim kanale. Zrobimy tak samo jak w przypadku głosowania na jaką postacią mam grać na sezonie, czy to szaman, czy to krzyżowiec. Będziecie mieli jakieś tam pytanie związane z daną grą, czy się cieszycie na przykład na Uncharted, czy na przykład na Assassina. I mam taką prośbę, po prostu lajkujcie to i ja potem będę wiedział, na którą grę najbardziej się cieszycie, na którą mniej, a na którą najmniej. Jeżeli chodzi o Minecrafta i Assassin's Creed, nie jestem jeszcze przekonany, nie wiem, czy to będę nagrywał. Na pewno będę nagrywał Uncharted, na pewno będę nagrywał dodatek do Wiedźmina i na pewno będzie Star Wars. Te trzy gry na pewno, a jeżeli chodzi o Assassin's Creed i Minecrafta, jeszcze zobaczę. W ten sposób będziecie mogli dać mi znać, głosując, na którą grę najbardziej się cieszycie, którą grę mam wybrać, a z których ewentualnie mam zrezygnować. Chodzi mi szczególnie o te dwie ostatnie gry. A teraz możemy sobie zobaczyć niesamowity zwiastun Assassin's Creed. Ogólnie zwiastuny Assassin's Creed to jest mistrzostwo świata, ale ja jakoś, kurde, do końca nie mogę się jakoś wbić w Assassin's Creed. Nie wiem czemu. Już parę razy podchodziłem do Assassin's Creed, nagrałem parę odcinków i jakoś rezygnowałem. Jakoś ciężko mi się wgryźć w to. Chociaż gra jest naprawdę fajna, ale jest masówką, tak jak Call of Duty. Co roku mamy co najmniej jeden albo dwa odcinki. Okej. Dam wam teraz spokoju już obejrzeć najnowszy zwiastun Assassin's Creed The Syndicate. Robi wrażenie.
Dobra, to by było na tyle. Ocencie i do zobaczenia właśnie w tych grach. Pa, pa i cześć.